Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Proszę zobaczyć, jak pięknie słońce świeci na moje kwiatuszki. Niedługo o moich kwiatuszkach również na moim kanale, ale możliwe, że na tym drugim robótki ręczne Babcia Bożenka, żeby już nie mylić z gotowaniem. I ja dzisiaj chciałabym dla Was zrobić krótki filmik z propozycją. Dzisiejszy filmik będzie jakby odniesieniem do mojego filmiku już pod numerem 179. I to jest filmik o diecie. O diecie, którą ja zawsze robię po zimie, po świętach, albo jak uważam, że czuję się już nie tak ze swoją figurą i że muszę coś zrobić. I w tamtym filmiku pod numerem tym 179 podałam Wam, jak robię tą dietę i to będzie ta dieta 16-8. Tam już wspominałam, że kiedyś tą dietę przyniósł mi mój mąż do domu, powiedział, że jego kolega z Hiszpanii chyba, czy hiszpański kolega powiedział, że u niego, czy że słyszał, że ta dieta funkcjonuje, jest bardzo ważna, żeby ją właśnie tak robić, żeby ostatni posiłek jeść o godzinie 16, ponieważ wtedy w nocy o godzinie 2 uwalniają się jakieś tam rzeczy, sprawy, się coś dzieje dla organizmu dobrego i to trzeba właśnie zachować. Oczywiście niektórzy mówią 16-8, można różnie to dawać, różnie można robić to 16-8, ale jednak ja doszłam do wniosku, że jednak jak się je ostatni posiłek o 16, to najlepiej ta dieta funkcjonuje. Może nie mówmy, że to jest dieta dla nas nawet, czy dla kogoś jak robimy, ponieważ samo słowo dieta, już ludzie gdzieś przed tym słowem się boją, że będą musieli głodować. Nie, to jest dieta taka, że można w niej wszystko jeść. A więc ja jem wszystko. Jeżeli mam ochotę na 2 pączki, to ja jem też 2 pączki, ale o godzinie 16 i wtedy już nie jem kolacji. Albo jeżeli mam ochotę na coś w tym dniu, mam na coś ochotę, na wędlinę, na kanapkę jakąś fajną z kiełbasą, z szynką, na cokolwiek, z serem, na cokolwiek innego, to ja jem też o godzinie 16. I wtedy do rana, do tej 8 godziny nie jem nic, ponieważ ja się już najadłam o tej 16. A więc ja jadłam już obiad, ja jadłam już śniadanie, czy drugie śniadanie i ja o godzinie 16 już nie umrę do wieczora z głodu. Na pewno. Chyba że ktoś ma problemy z cukrzycą czy coś, no to musiałby z lekarzem sobie wtedy porozmawiać i jakiś jogurt czy coś sobie zjeść, czy jakiegoś owoca, ale na owoce proszę uważać, mają dużo cukru i zaostrzają apetyt. Jak zjem sobie owocową sałatkę, to po niej muszę też coś jeszcze zjeść, bo mi tak jakoś chce się jeszcze ten cukier do góry, pewnie w dół i się jeść chce. Ciężko na moim kanale z gotowaniem powiedzieć nie jedzcie czy coś, czy o, gotuję i teraz nam każe nie jeść. Nie, ja wam powiem tak, ja całe moje życie gotowałam domowe jedzenie. Takie, jakie się jadło w domu, do jakiego jestem może przyzwyczajona, czy my Polacy, czy tutaj Europa, czyli do ziemniaków, do kaszy, do ryżu i z tym kawałeczek mięsa i surówka oczywiście. Czyli kawałek mięsa, kawałeczek jakiegoś tam węglowodana, czy ryż, czy kasza, czy cokolwiek i do tego właśnie ta surówka. Surówki może być nawet najwięcej. I Wam powiem, że nigdy nie miałam problemu z nadwagą. Nigdy. Ani moje dzieci, ani mój mąż, ani ja nie mieliśmy. Ale kiedy dzieci zaczęły rosnąć, dojrzewać, jadali sobie gdzieś, czy spali gdzieś u swoich koleżanek, przychodzili do domu i mówili: a mama, ugotuj lasagne, ugotuj spaghetti, ugotuj pizzę zrób. I ja w ten sposób, kiedy dzieci rosły, już miały tam, były w wieku dojrzewania, chciało im się jeść, więcej jeść, wtedy chcieli, żebym ja zaczęła robić te zapiekanki, pizzę, lasagne, spaghetti. I ja to robiłam bardzo często i wam powiem, im w wieku dojrzewania było ok, one nie były grube, ale ja zauważyłam, że moja figura zaczęła się zmieniać. I dlatego później, jak dzieci sobie poszły na swoje, ja jednak tą dietę zmieniłam i zaczęłam ograniczać makarony, nic przeciwko, mnie nie służą. Makarony ograniczyć zaczęłam i zaczęłam znowu i powróciłam do ziemniaków. Oczywiście tych ziemniaków też nie jem dużo, ale ja gotuję dużo. Ja gotuję dużo na 2-3 dni, na dwie osoby czy trzy. Ja nawet jak mam więcej i przyjdą moje wnuki i zrobię do tego na przykład smażone ziemniaki, to się zajadają. One <laughs> naprawdę też lubią ziemniaki. I wcale nie musi to być dużo. Do tego jakąś kiełbaskę małą i już jest fajna kolacja czy obiad. A więc ja gotuję dużo, trzymam w lodówce i sobie odsmażam. Jak już chyba wspomniałam wcześniej, byłam na Węgrzech i jadłam w super lokalach, naprawdę piękne lokale i tam jako kartofle smażone był dodatek na przykład do kotletów czy do innego dania, a więc ja myślę, że nie tylko my Polacy, ale Ziemniaki są zdrowe i na pewno nie są nic złym, jak się teraz może mówi, ale więc chipsy ziemniaczane, tak, można jeść niby paczkami, ale ugotowanego ziemniaka mało, bo szkodzi podobno, ale nie wiem. I wam powiem tak, dzisiaj chciałam was zaprosić na tą moją dietę 16-8 w moim wykonaniu albo w takim, jakim najbardziej się proponuje, czyli wstajemy, godzina 7, 8, 9, pierwsze śniadanie, potem możemy coś przekąsić, no i obiad między godziną 1 a 3, a później 16, albo ciastko, albo torta, albo bułkę, albo kromkę chleba, albo co macie ochotę jeszcze, co chcielibyście w ten dzień zjeść. Pomyślcie, zróbcie sobie, zjedzcie i to ma być wasz ostatni posiłek. Potem możecie pić sobie kawkę czarną, możecie sobie herbaty pić i wodę. Wodę możecie cały czas. No i oczywiście nie wolno długo wysiadywać nocami do godziny 12, 1, ponieważ na nowo będzie się chciało jeść. I wam powiem, że w pierwszym miesiącu 4 kilo jest gwarantowane, nawet 5. Jest tak u mnie. Ja chcę zgubić mój przód, <laughs> znaczy ja chcę zgubić mój brzuch, ponieważ ja już jak staję do nagrywania, to ja tylko sama widzę ten brzuch, a więc chcieliście mnie widzieć, mam brzuch, a więc widzicie mnie teraz tylko i wyłącznie z brzuchem, <laughs> albo nie tylko, ale mnie to przeszkadza, że ja tutaj mam tak dużo tego brzucha. Zaraz wam pokażę, możliwe, że tak już on wygląda i to mi nie pasuje. Widzicie? Ja mogę tak jeszcze wciągnąć troszkę, nie? A więc chodzi o ten brzuch, idzie lato i chcę wyjść sobie na basen, czy gdzieś pojechać, się opalać i ja chcę zrzucić ten brzuch. I jak ja teraz w lutym zacznę, to wam powiem, w maju, czerwcu będę miała ten brzuch weg, czyli nie będzie go, albo przynajmniej będzie dużo mniejszy. I jeżeli tak zrobicie, jak ja wam proponuję, w pierwszym miesiącu schudniecie ze 3, 4, może 5 kilogramów, to jest normalne, bo też i woda, wszystko tam się wam zmniejszy, ale później będziecie tracić już tylko może 2 kilogramy, albo tylko kilogram w miesiącu, ale wam powiem, że po 3 miesiącach już może być z 6-7 kilo albo i 8 kilo, a więc bierzcie to pod uwagę, że robiąc tą dietę możecie zrobić sobie tylko i wyłącznie 2 miesiące, 3 miesiące. Później możecie się starać podobnie żyć, ale już się tak nie stresować. I to, co wam chcę powiedzieć, jeżeli jest jakaś impreza, ja na imprezie jem.
A potem od następnego dnia znowu zaczynam robić tę dietę. Po 2, 3 dniach już robienia tej diety, ten pierwsze 2-3 dni są zawsze takie ekstremalne, można powiedzieć. Człowiek się czuje głodny i myśli, ale już po 3, 4 dniach naprawdę jest lżej, już nie myślicie. Ja nawet jak wstaję na drugi dzień, to już mi się nawet nie chce jeść, ale ja sobie zjem. 9, 10, kawę jedną, dwie sobie wypiję z mlekiem, żeby te kalorie już były od rana. Nie na wieczór, ale z rana, ponieważ ja chodząc, poruszając się, ja spalę te kalorie. A jeżeli ja zjem wieczorem o 7, o 19, tak moja znajoma, mam znajomą bardzo fajną lekarkę, kiedyś nie chciała tej diety robić. Teraz robi, ale ona sobie je o 12, piękne, wielkie śniadanie, a na kolację o 19 je sobie piękną, wielką obiado, kolację. I ona się dziwi, że ona nie chudnie. I to jest normalne, to się nie schudnie, ponieważ ona nie ma czasu tego spalić, ponieważ idzie na sofę, kładzie się i leży do rana, śpi. I tak będę robiła, możliwe, że przez cały post aż do świąt. W międzyczasie, jak będzie jakaś imprezka, będę jadła, a więc mi nic to nie przeszkadza. Możliwe, że już wtedy nie możemy tak dużo zjeść, bo nasz też żołądek się obkurczy i to jest też dobre, ponieważ jeżeli mam rozciągnięty żołądek, no to wiadomo, że potrzebujemy więcej, a więc też skurcza się żołądek. To jest też pozytywne. Niektórzy idą na operację, wycinają sobie część żołądka, bo mają już tak rozciągnięty. Ale ja myślę, że to idzie zrobić i Wam pokażę to, ponieważ widzieliście dzisiaj mój brzuch i zobaczymy po 4-6 tygodniach, jak będzie ten brzuch wyglądał. A więc kto chce, kto ma ochotę, może zapraszam do wspólnej diety, żeby się przygotować jakby do lata. A więc dziękuję bardzo, dziękuję, że mnie wysłuchaliście i mam nadzieję, że coś takiego zrobicie i Wam się przyda. I jak można prosić o łapki, o suby, będę się bardzo cieszyła, ponieważ to jest wielki problem dla niektórych i proszę Was, skorzystajcie, ponieważ to jest jedyna dieta, którą znam, gdzie nie można się, można powiedzieć, głodzić i można wszystko jeść, tylko w odpowiednich godzinach. I to trzeba przesunąć. A więc to nie jest dieta, tylko jakby przestawienie swojego jedzenia albo swoich przyzwyczajeń do jedzenia. Czyli nie jemy wieczorem, kiedy leżymy, tylko jemy rano, obiad do popołudnia, kiedy chodzimy, możemy te kalorie zgubić. A więc jeszcze raz dziękuję i zapraszam.